Dasz mi łyżkę jeszcze? Która jest?
Szósta czterdzieści pięć.
Jest szósta czterdzieści pięć. Za dwie godziny mamy lot opóźniony. Niestety okazało się, że, że nie poczekają na nas w Londynie z Boeingiem siedem cztery siedem, który jest moim ulubionym samolotem, ale niestety jedziemy Dreamlinerem, jeszcze operowanym przez United Airlines, więc to będzie podróż życia. I nie spaliśmy w ogóle z Olą. Dzień dobry. A Krzysiek jest tutaj. Jesteśmy na Heathrow w Londynie. Nie zdążyliśmy na nasz lot i lecimy teraz na następny. Gość powiedział w okienku, że musimy już zacząć iść, ponieważ jedyne piętnaście minut się idzie na, do gate'a, który, który, który musimy odhaczyć. Także się spieszymy, bo nasz lot jest za czterdzieści minut. Jesteś?
Moja karta piknęła na czerwono.
Jesteś?
Sorry, darling.
First class. To jest first class, to było first class. To jest jakieś premium pewnie. A my zaraz będziemy w ekonomii. Tam jest Ania. Jesteś zadowolona z posiłku za dwa i pół koła?
Sałatka mogłaby być lepsza, no ale już nie będę wybrzydzać. trzy siedemset to nie było, więc...
No.
Taniocha straszna.
Ta była...
Obrzydlistwo, ale zjem do końca.
<laughs> No właśnie. O, następnym razem nie jedziemy klasą ekonomii dla plebsu, tylko biznes, nie?
Dobra, to wychodzimy.
To śmiecia.
Nasza zguba!
Kuba. A jak, a jak się nazywam?
Siema. <laughs> Krzysztof.
osiem godzin na lotnisku nie robienia niczego. Dwie godziny w samolocie, w którym siedział jakiś śmierdzący typ.
No.
Śmierdział kupą.